Cześć, jestem Paweł i dzisiaj specjalnie dla sklepu Dyngs kropka p l pokażę Wam, jak w łatwy sposób można zrobić coś fajnego z pieniędzmi za pomocą tego gadżetu. Jest to bardzo fajna zabawka, która pomoże e, dzieciom głównie tutaj e, oszczędzać. Tutaj mamy e, czas, mamy kalkulator, mamy, e, mamy tutaj guzik do wyznaczania celu, na jaki zbieramy. E, możemy zmienić kod PIN. Ja mam tutaj przykładowo cztery jedynki. E, liczba dni, czyli ilość dni, w ciągu których będziemy zbierać pieniądze. E, kolejny przycisk to jest brakuje jeszcze, to jest przycisk dotyczący tego, e, ile jeszcze nam pieniędzy brakuje do, do uzbierania na konkretnej kwoty. E, stan konta, możemy sprawdzić nasz stan konta, ile pieniędzy jest w środku. E, jest przycisk wpłata, wypłata i kasuj. Tutaj mamy przykładowe tutaj numerki od jeden do dziewięciu i e, tutaj różne znaki służące jako kalkulator. Wkładamy naszą kartę, uruchamiamy system i wpłacamy pieniądze. Złotówkę wyczytało, wkładamy dwójkę. Też wyczytało. Jeszcze jedną złotówkę. Pięć groszy. Grosz. Grosza chyba tutaj nie czyta. Weźmiemy dyszkę. Dobrze, jeszcze jedną. Dobra, teraz stan konta wynosi cztery trzydzieści pięć. Żeby wypłacić pieniądze, dajemy przycisk wypłata. Wpisujemy kwotę, którą chcemy wypłacić. Ja na przykład wypłacę sobie tylko złotówkę i wypłacam. Wpisuję kod PIN i szufladka się odblokowywuje. Wyciągam złotówkę, zamykam. Dla przykładu chcę jeszcze raz wyciągnąć, więc wciskam wypłata. Właściwie stan konta trzy trzydzieści pięć, teraz trzy trzydzieści pięć, bo wyciągnąłem złotówkę. Wypłacam teraz na przykład trzy trzydzieści pięć. Nie podałem pinu, także nie odczyta nam.
Karta jest źle. O, jest.
No właśnie, karta, karta była źle wsadzona. Wypłata trzy trzydzieści pięć i kod PIN. No. Teraz wyciągam resztę moich pieniędzy i teraz stan konta będzie wynosił zero. Jest to bardzo fajna zabawka, która może pomóc Wam e, bądź Waszym dzieciom w e, oszczędzaniu, e, jeśli tylko nie będą oszukiwać.
O, cicho, ciszej. No. Słuchajcie, tutaj można też ustawić e, liczba dni. Dni mamy na przykład sto dwadzieścia, e, przez które będziemy zbierać i możemy ustalić, ile jeszcze brakuje. Brakuje dwanaście złotych. Teraz będę wpłacał i zobaczymy, czy to rzeczywiście się będzie zmieniać, czy jest to po prostu coś takiego zbędnego. E, teraz po wpłaceniu e, cztery trzydzieści siedem możemy zobaczyć, że brakuje nam jeszcze siedem sześćdziesiąt trzy, co jest zgodne, bo powinno brakować dwanaście. Wpłaciłem cztery trzydzieści siedem, więc brakuje siedem sześćdziesiąt trzy, czyli wszystko działa, wszystko jest dobrze. Teraz zawsze moje drobniaki będą bezpieczne w tym urządzeniu. Za pomocą karty i kodu PIN nikt do nich mi się nie dobierze. Dziękuję.